Tak, słucham.
Czy pan kupuje antyki?
Tak, dokładnie.
Widzi pan, mam na sprzedaż mumię. Z Egiptu.
Co to jest?
Mumię z Egiptu.
Mhm, ale to jest co to jest?
A to jest mumia zawinięta w bandaże, ale tylko niestety nie ma sarkofagu.
To jest jakaś taka robiona teraz współcześnie?
Słucham? To jest starożytna egipska mumia, oryginalna.
Jak to jest robione?
Z Egiptu ją przywiozłem.
Oryginalne. Z Egiptu nie można takich rzeczy przywozić.
No jak nie można, jak przywiozłem?
No tak, ja nie będę tym zainteresowany.
A, to dobrze, do widzenia.
Do widzenia.
Halo?
Tak, słucham?
Czy ja się dodzwoniłem do wróżki?
Tak, słucham pana.
Ja mam taką sprawę z tym, że najpierw chciałem zrobić pani mały teścik. Jak mam na imię?
To.
No ja.
Ja nie jestem wróżką, tylko przyjmuję zapisy, no.
Aha, pani tylko przyjmuje zapisy.
No, niepoważne. Jeżeli pan chce, no.
A to spierdalaj. Halo?
Tak, słucham?
Dzień dobry, dzwoniłem się do sex shopu.
Tak, zgadza się.
Czy macie, znaczy mam takie pytanie, czy macie jakieś seks artykuły jakieś te?
Jeszcze raz?
Czy macie jakieś ubrania, seksowne jakieś artykuły?
Mamy ich całe mnóstwo, zależy, o co pan pyta.
Jakieś zwierzęta?
Są dmuchane, tak, nawet oddające głosy.
Aha, jakieś, żeby się przebrać, jakieś zwierzę, nie wiem.
Aha, żeby się przebrać, tak, ale pan żeby się przebrał.
Tak.
Dla mężczyzn mamy tylko przebranie marynarza i policjanta ewentualnie.
Aha, marynarza albo policjanta.
Tak, a jeżeli chodzi o przebranie za zwierzaka, to ewentualnie mamy tylko takie majteczki, no wie pan, no, ze zwierzakiem tam gdzieś z przodu.
Aha, no dobra, to ja się jeszcze zastanowię i odzwonię najwyżej. Dziękuję, dziękuję bardzo, do widzenia.
Dziękuję. Do widzenia.
Dzień dobry, halo?
Halo.
Dzień dobry, dzwonię się do tego, do seks shopu.
Halo. Tak, słucham pana.
Dzień dobry, czy mają Państwo w swojej gamie ofert, znaczy w swojej ofercie stroje seksualne?
Ale jak?
Widzi pan, bo szukam stroju zielonego, zielonego kosmity z dużym brzuchem.
Nie, proszę pana, czegoś takiego nie mamy.
Nie macie? A strój Batmana?
Nie. Też nie, proszę pana.
Bo ja już mam Batmobil i potrzebuję tylko stroju.
Nie, proszę pana, nie mamy. Nie prowadzimy czegoś takiego.
A, szkoda, dobra, do widzenia.
Ja nie wiem, czy pan dostanie we Wrocławiu. Nie wiem, czy pan w ogóle dostanie we Wrocławiu.
Czy pani z ogłoszenia o opiekę?
Dzień dobry.
Widzi pani, moja żona w tej chwili jest przedszkolanką i musi na chwilę wyjść do sklepu monopolowego i nie ma z kim zostawić dzieci. To jest Wrocław. Byłaby pani chętna? To jest zupełnie 20 minut, tylko że wie pani, jakie są dzieciaczki.
Chwileczkę, ja oddam słuchawkę, dobrze? Proszę chwilkę poczekać.
Dobrze, dobrze.
Halo?
Halo, dzień dobry. Czy to pani od opieki?
Dzień dobry. Tak, słucham pana.
Widzi pani, moja żona jest w tej chwili przedszkolanką i dzwoniła do mnie do domu, że musi na chwilę wyjść do sklepu monopolowego i nie ma z kim zostawić dzieci. Czy była pani do tego chętna? To jest 20 minut.
Nie, proszę pana, takich usług nie świadczymy.
Aha, no dobrze, do widzenia.
Do widzenia.
Cześć.
No cześć.
Dodzwonię się do Amelii.
Tak, tylko jestem chora.
O, cześć, wiesz, ja tutaj dzwonię w takiej sprawie. Czy umówiłabyś się z nami na trójkąt? Na trójkącik.
To znaczy?
Słucham?
Ty już byłeś u mnie?
Nie, nie byłem, ale chcę być. I chciałbym trójkąt, wiesz, chciałabyś trójkącik?
Wiesz co, dzisiaj jest to niemożliwe.
A w jakim czasie najbliższym? Bo widzisz, ja jestem bardzo... Jakoś zaczekam.
No to super, że zaczekasz. Tylko tak jak mówię, a ty jesteś, dzwonisz z polecenia od kogoś, czy po prostu z gazety?
Nie, ja się umówiłem z kolegą, kolega teraz kończy 18 lat i widzisz, i chcę się umówić z nim na jakiś trójkącik, nie? Byłabyś chętna?
No myślę, że byłoby dosyć miło, tylko tak jak mówię, nie dzisiaj.
No dobra, nie dzisiaj, ale wiesz, słuchaj, jednak jest jakiś haczyk, nie? I chodzi właśnie o to, że tym moim przyjacielem jest mój pies.
To jaki pies, o czym ty mówisz?
No pies. Nazywa się Brutus.
No chyba chory jesteś.
Nie, no, czyli nie.
No nie, chyba nie.
No to dobra, no to przepraszam, nie? Do widzenia, pa.
Halo? Halo?
Tak, proszę, słucham pana.
Ja jestem normalnie roztrzęsiony, ja nie wiem, co mam robić, proszę panią. Ja umarłem w TV.
Halo, w czym mogę pomóc?
Halo? Słyszy mnie pani?
W czym mogę pomóc?
Jestem roztrzęsiony, ja nie wiem, co mam robić, proszę panią. Zabili mnie w TV.
Słucham?
Halo, proszę panią.
W czym mogę pomóc panu?
Zabili mnie w TV, ja nie wiem, co mam robić. No, krytykala mnie uderzyli. Dwóch się rzuciło.
A dzwonił pan na policję?
Na policję? No nie, rozwaliłem komputer. Komputer rozjebałem cały.
W czym ja konkretnie...
Proszę pani, ja nie wiem, co mam robić. Wzięli mnie w trapa, normalnie na moście.
Ja rozumiem, ale w czym ja panu w tym momencie mogę pomóc?
No, na Dwarf Bridge.
Halo?
Halo, zabili mnie. Na moście.
Kto pana zabił na moście?
No w Tibii. A chłopak. Ciało leży.
Proszę?
No bo EQ mi wypadło. Nie miałem aola ani blesów.
Rozumiem. A skąd pan ma mój numer telefonu?
No, z gazety. I, no, ja nie wiem, to trzeba ich chyba zabić, no bo... No, klawiatura cała rozjebana.
A dzwonił pan na policję w tym momencie?
Na policję nie dzwoniłem, no bo nie ma jak, no. Ja ich muszę dorwać, tych skurwieli, no bo są... W przeciwnej gildii są.
Ale proszę najpierw zadzwonić na policję i wyjaśnić to.
Na policję?
Tak.
No, zobaczymy. Ale 3 miesiące zbieram na Fire Sworda, proszę pani. Ja nie wiem, co mam robić naprawdę, no.
W czym ja na ten moment mogę panu pomóc?
Dobrze, to jeszcze nie wiem.
Przez telefon.
Ja na razie muszę się uspokoić, no bo naprawdę ja nie wiem, co mam robić. W tej chwili ja, no, odlatuję. Do widzenia.
Ja rozumiem.